Pani Beato, czym tak naprawdę różni się rolnictwo ekologiczne od konwencjonalnego?
Najprościej powiedzieć, że obowiązują inne przepisy do produkcji warzyw, produktów ekologicznych i do produktów konwencjonalnych. Są to przepisy Unii Europejskiej, rozporządzenie Rady 834 z 2007 roku i rozporządzenie Komisji 889 z 2008 roku, które regulują w jaki sposób, w jaki powinna być ta produkcja ekologiczna przeprowadzana w gospodarstwach. Mówimy tutaj o metodzie produkcji, a nie o tym, tak jak się powszechnie uważa, że ma nie być pozostałości pestycydów. Pozostałości pestycydów ma oczywiście nie być w produktach ekologicznych, ale wynika to po prostu z metody produkcji. Ogólnie rzecz biorąc, w produkcji ekologicznej stosuje się nawozy naturalne, pochodzenia naturalnego. Są to zarówno nawozy organiczne, jak i kopaliny. Oczywiście też w rolnictwie ekologicznym trzeba zwracać uwagę na żyzność gleby, bo ta żyzność gleby warunkuje zdrowotność roślin. Są pewnego rodzaju środki dopuszczone do rolnictwa ekologicznego. Są to najczęściej preparaty zawierające różnego rodzaju mikroorganizmy albo naturalne substancje. Jest zakaz stosowania organizmów modyfikowanych genetycznie. Wynika to również z przepisów dotyczących rolnictwa ekologicznego. Wiarygodność tego procesu jest kontrolowana przez niezależne jednostki certyfikujące. Ministerstwo Rolnictwa upoważnia jednostki certyfikujące i te wykonują coroczne kontrole w gospodarstwach ekologicznych, sprawdzając pola, sprawdzając dokumentację, ponieważ cały ten system polega na dokumentowaniu wszystkich działań, które są prowadzone, co zostało zastosowane, jaki środek, jaki nawóz, kiedy zostało zastosowane, zabiegi agrotechniczne, zakupy nasion, zakupy środków ochrony roślin, kiedy to zostało i gdzie zostało kupione.
System certyfikacji jest bardzo złożony, bo dużo organów certyfikuje podmioty, które zajmują się produktami ekologicznymi. To jest jednostka certyfikująca, to jest Główny Inspektor Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi i oni wszyscy jakby czuwają nad całym procesem certyfikacji. Taki bezpośredni kontakt z rolnikiem już konkretnie ma jednostka certyfikująca, która raz w roku obligatoryjnie przeprowadza taką kontrolę i kontrola jest złożona w gospodarstwach ekologicznych z lustracji działek, czyli sprawdzenia, co na tych działkach jest, określenia orientacyjnego plonu, jaki rolnik może uzyskać w danym roku.
Kontrola gospodarstwa dotyczy nie tylko działek ekologicznych, ale również konwencjonalnych, jeżeli się takie w gospodarstwie znajdują, żeby mieć pewność, że rolnik na działkach, które nie są zgłoszone do systemu rolnictwa ekologicznego, na działkach konwencjonalnych nie ma tego samego produktu, żeby nie zamieszał po prostu produktów ekologicznych i konwencjonalnych. Następnie też sprawdzane są obiekty, które posiada rolnik, w których prowadzi swoją działalność. No i ocena dokumentacji, która też jest bardzo ważna, bo jest naprawdę bardzo dużo dokumentów, które podczas kontroli trzeba zweryfikować.
Jest to system kontrolowany, jest to system nadzorowany, bo nad jednostkami certyfikującymi nadzoruje znowuż Ministerstwo Rolnictwa i też patrzy, żeby ich praca była rzetelnie wykonywana. W związku z czym wszyscy później wprowadzający produkty do obrotu, nie tylko rolnicy, ale również przetwórcy, czy firmy, które pakują, czy cokolwiek dokonują jakiejkolwiek zmiany, można powiedzieć, w tym produkcji, muszą również podlegać takiemu nadzorowi certyfikacji, bo inaczej produkt po prostu przestaje być ekologiczny. Także to też odróżnia jakby ten system certyfikacji odróżnia, że to jest produkt ekologiczny, tylko poddawany takiemu nadzorowi, takiej kontroli, takiemu sprawdzaniu, ten produkt jest ekologiczny, jest możliwość umieszczenia tak z logo z listkiem, które się tutaj kojarzy wielu konsumentów z rolnictwem ekologicznym.